Andy Larkin, czyli największy numerant świata, nigdy się nie poddaje. Te słowa możemy często usłyszeć w zabawnej opowieści o na pozór zwyczajnym nastolatku, który jednak nie jest wcale taki zwyczajny. Wycinanie dowcipów to jego życie. Bez nich nic nie byłoby takie samo. Jednak każdy, choćby najwspanialszy numer świata, zazwyczaj kończy się schwytaniem sprawcy i wymierzeniem mu odpowiedniej kary. Kreskówka Ach ten Andy została oparta na książkach z popularnej serii Just autorstwa Andy'ego Griffithsa. Pomysł na wykonanie kreskówki narodził się w 1999 roku, a już w roku 2000 zaczęto pracę nad Andym. Jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to zachęcam do zostawienia suba i łapki w górę. To pomoże mi w rozwoju. A teraz przechodzimy do ciekawostek. Premiera Andy'ego odbyła się 22 września 2001 roku o godzinie 17:30 na kanale Teletoon. Jak się okazało, już po pierwszym odcinku kreskówka zdobyła ogromną popularność. Wtedy też zaczęto robić plany na przyszłość. Polska premiera odbyła się 1 września 2003 roku o godzinie 17:15 na kanale Fox Kids. W Polsce Andy również zdobył ogromną popularność. 7 stycznia 2004 roku odbyła się premiera drugiej serii Andy'ego. Do Polski zawitała rok później, 1 stycznia 2005 roku. Studio Eurocom nie wyrobiło się jednak z polskim dubbingiem, dlatego też na Jetix wyemitowane zostało jedynie 10 nowych odcinków. Pozostałe 16 pojawiło się 31 stycznia. W pierwszej serii Andy ma 16 lat i chodzi do klasy trzeciej liceum. W drugiej serii ma lat 13 i uczęszcza do drugiej klasy gimnazjum. Serial zawiera postacie autentyczne, takie, które istniały naprawdę. Andy Larkin to twórca książek, na podstawie których powstał serial. Danny Pickett jest jednym z najlepszych przyjaciół Griffithsa z dzieciństwa, a Spank jest psem autora, który nazywa się Sooty. Niektóre nazwy w Andy mają swoje odpowiedniki w języku polskim. Spank to klaps, Licz to pijawka, a kurator Pratt to cymbał. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za oglądanie i zachęcam do zostawienia propozycji na kolejne materiały w komentarzu. Do usłyszenia.
It's not for me to say you love.